No ja, Bożenko, nie chcę plotkować, naprawdę nie chcę, bo ja plotkami to się brzydzę. Ale ja słyszałam, że ponoć dyrektor ma romans z naszą sekretarką. Dasz wiarę? Proszę pani, proszę pani! No zobacz, cholera, Bożenko, no porozmawiać nie dadzą. Co tam się z tyłu znowu dzieje? Postój, siku nam się chce! Bożena, normalnie mówię ci, ja zaraz z nimi nie wytrzymam, podaj mi ten mikrofon!
Halo, kochani, halo! Ja mam pytanie, czy ja jadę na wycieczkę z przedszkolaczkami, czy z młodzieżą? Bo ja mam wrażenie, że jadę z przedszkolaczkami na kolejną wycieczkę, kupię wam pampersy. Ludzie święci, no litości, 20 minut temu mieliśmy postój. Jak my co chwilę tak będziemy się na sisiu zatrzymywać, to my na miejsce dojedziemy jutro.
To niech pan kierowca otworzy toaletę w autokarze, my naprawdę nie wytrzymamy.
Toaleta w autokarze nie działa, tak jak na początku powiedziałam, i pan kierowca toalety wam nie otworzy. Pan kierowca mi tutaj podpowiada, że za godzinę będzie dłuższy postój w McDonaldzie. Dobra, już cicho tam. Poproszę pana kierowcę, żeby puścił wam Akademię pana Kleksa, to wam szybciej droga zleci.
Fuj! Nie musi pani już Kleksa puszczać. Maciek nie wytrzymał i puścił Kleksa, ale w gacie.